Czyje lody? Lody Louda.
Lody masnego Bena.
I ludzie piszą jebać płatki. Płatków nie mamy, nie? Lody Louda, moi drodzy. Ulfi, bardzo bym cię prosił, żebyś podszedł tam pod kamerę i pokazał ludziom, jak wyglądają lody w pudełku.
To czekaj, to przełącz to jakby na moją.
Kolejny projekt Boxdela dochodzi do skutku.
Czekaj, przełącz na moją i zrobimy to z tej strony, będzie ładnie.
No, dobra.
Bo tu jest bliżej.
Ale właśnie, no, jest git. O. Moi drodzy, lody Louda, jak widzicie, doszły do skutku.
O, etykieta górną, etykietę górną.
Jestem mega zadowolony, ponieważ udało się. Doszły do skutku. To jest ekwiwalent dwóch gałek.
Takich srogich gałek.
Srogi gałek. Uwierzcie mi, ja to zjadłem i się najadłem tym. Ja. Taki gość. Ceny jeszcze nie zdradzam. Ceny jeszcze nie zdradzam, ale nie będzie drogo. Jak za to, co tu jest. <clears throat> TF, TF, ludzie piszą. Słuchajcie, 10 zł, pewnie 15 zł, pewnie jest 20 zł. Nie, nie 20 zł. I nie 18 zł, nie 16 zł, wyluzujcie.
Nie. 40 zł i 12 groszy.
<laughs> Nie, słuchajcie, potem wam pokażę więcej.
Jest orzech.
Jest czekolada, są orzeszki, jest
Karmel po bokach, ale to zaraz.
taka skorupa i daj dalej.
Czekaj, pa. Czekaj. To trzeba tak. O, ale wchodzi. Kurwa. Karmel tu jest.
Jest tam karmel, orzeszki, jest mocno, ale tak jak mówię, żeby
Haha.